Cześć, napisałem dzisiaj na grupie o trybie Infected w Quake Live i uznałem, że nagram jeszcze krótki filmik pokazujący, jak w praktyce wygląda rozgrywka w tym trybie na przykładzie meczu z botami. Pokażę dosłownie dwie rundy, tak żeby można było załapać ogólne zasady. No to jedziemy.
Prepare to fight.
Rozpocznę w drużynie uciekających. Dobra, te trójkąty to są moi kumple z drużyny, w sensie boty.
Round begins in 3, 2, 1, fight.
Goniący jest jeden. O, już kogoś zabił. Za każdym razem jak zginie ktoś ode mnie z drużyny, ja dostaję survival bonus, czyli po prostu jeden punkt w nagrodę za to, że to nie byłem ja. Można próbować, o, tak wygląda zombiak, można próbować z nimi walczyć, jest to dosyć trudne, bo mają sporo HP. Ja do dyspozycji z broni mam jedynie machine guna i shotguna, no i piąchę. I ważne jest to, że mogę się poruszać jedynie zgodnie z fizyką klasyczną, czyli nie mam kontroli lotu, w przeciwieństwie do goniących, co zaprezentuję w następnej rundzie.
Last standing.
Jako że zostałem na placu boju jako ostatni, to gdy zginę, to ja rozpocznę następną rundę jako zombiak. Zombiak. Można próbować z nimi walczyć, ale tak jak mówię, jest to ajajaj, dosyć trudne.
You win.
No dobra. Druga runda. Zgodnie z obietnicą rozpoczynam jako goniący.
Round begins in 3, 2, 1, fight.
Widzę takie ikonki mózgów przez ściany, które pozwolą mi namierzyć uciekających. No i to tyle. Pozostaje mi ich zabić. Mam w dyspozycji tylko piąchę, ale ona zabija każdym uderzeniem i mogę się też poruszać zgodnie z fizyką, powiedzmy, z promoda. To znaczy mam pełną kontrolę lotu, jak widać mogę sobie tutaj zakręcać, skakać po schodkach i tak dalej. No i tyle. Teraz zostaje tam wszystkich zatłuc.
Frags in 2 seconds.
Każdy bot, którego zabiję, dołącza do mojej drużyny jako zombie. O właśnie.
Excellent.
I chodzi o to, żeby wyciąć drużynę przeciwną. Gdzieś tu... O, jest mózg ostatni, dobra. O!
Round over.
Bot go zabił. No i to tyle, to cała filozofia. <laughs> Dzięki.